Siemano, siemano widzowie, witam was bardzo cieplutko w kolejnym odcinku z Pet Simulator 99. A w dzisiejszym odcinku, widzowie, omówimy sobie, co zostało dodane w nowym update'cie oraz zrobimy sobie potężny opening nowych exclusive aura jajuszek. No i wiadomo, widzowie, trafiam dzisiaj Gargantuana. Także ty, mój drogi widzu, bez przedłużania strzel koniecznie tutaj łapkę w górę, subskrypcję, zapraszam cię do oglądania. I tak, widzowie, dokładnie mamy nowy update, mianowicie Fish Frenzy. Na czym on polega, widzowie? Jest to naprawdę, bym powiedział, fajny update'ik, taki luźny, taki, żeby sobie, wiecie, wychillować, coś tutaj połowić, coś tutaj posprzedawać i tak dalej. Już wam dokładnie opowiadam, macie oczywiście na spawnie i na każdym świecie specjalny event po prawo, wchodzicie tak jak ja tutaj wszedłem. No i ogólnie mamy wędki, widzowie, mamy 5 stref, po lewo, po prawo są wszędzie strefy, każda jest od danego levela, level 20, level 10, 30, no i tak dalej, i tak dalej. Na czym polega ten event, widzowie? Po prostu łowicie sobie rybki, normalnie rzucacie sobie wędeczkę tutaj, w sensie nie wędeczkę, tylko tutaj normalnie przynętę. Pyk, łowicie tutaj bardzo prosto, od 10 levela też macie autofisha, to też chcę powiedzieć. I normalnie łowicie sobie rybkę. I uwaga, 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 boom! I leci rybka, 2,6 kg, okej. No i co potem robicie, widzowie? Wchodzicie tutaj, selacie rybkę, ulepszacie tak naprawdę wasz tutaj pojazd, czyli bołcik. Ja aktualnie mam najsłabszy, bo dopiero update wyszedł. Ulepszacie wasze wędki, zdobywacie lepsze rzeczy. Są też topki z szansą na Titanica co godzinę. No w skrócie fajny update'ik. Tak po szybku wam chciałem tylko wytłumaczyć. Co zostało jeszcze dodane, widzowie? Forever Pack jak kupujecie, teraz macie takie Weekly Pack Rewards, czyli jak kupicie 10 razy Forever Packa, dostajecie gratis, czyli Kraken Rafta, Raffle Tickety oraz 3 ekskluzyw jajka. Kraken Raft, no to jest taka łódka krakenowa, która daje wam dodatkowy bonus do szczęścia i macie więcej po prostu miejsca na rybki. Takie szybkie wytłumaczenie. No i oczywiście dostaliśmy nowe ekskluzywy jajka. Już wam pokazuję, jak to wyglądają ekskluzywy. Takie 3 ekskluzywy nowe mamy, takie dwa przepiękne huge pety, takiego jednego cudownego Titanica i bardzo, ale to bardzo, bardzo pięknego Gargantuana. No i na niego dzisiaj oczywiście polujemy. Przy okazji, jak jesteśmy już na tym evencie, to tutaj możemy zacząć nasz opening, więc sobie tu szybko skybindujmy nasze jajuszkę, oczywiście pod Xa, albo wiecie co, ja zawsze daję pod Xa, to dzisiaj sobie skybinduję pod jedynkę, właśnie, bo nic nie leci, jak pod Xa mam skybindowane. Więc co, otwórzmy sobie na razie luźne tutaj 5 jajuszek na tym evencie. Powiem tak, widziałem, jak Roxyk otwiera swoje 500 jajek, no i powiem szczerze, nie miał farta, same huge pety poleciały, więc mam nadzieję, że będę miał więcej farta. No pierwsze 5 jajek i to nie jest fart, wam powiem. Nie jest to fart, same ekskluzywy. No dobra, spokojnie, spokojnie, patrzcie teraz, patrzcie teraz. 3, 3 i 1, 3, 3, 1, 3, 3, 1 taktyka, nowa Titanica na Gargantuana, uwaga. Nowa taktyka na Gargantuana, czy zadziała 3, 3, 1? O Jezu, normalnie nie działa, nie działa gościu, totalnie same ekskluzywy. No dobra. To panie Prestonie, widzę cię tutaj, widzę, ładna czapeczka, pozdrawiam serdecznie. Przyjacielu, masz tu 3 jajuszka. Aha, normalnie nie mogę rzucić, ale dobra, teraz rzucą się, uwaga, 3 jajuszka, 4 i piąte jajuszko. Dobra, 5 jajuszek Preston, widzisz je, dokładnie je widzisz, nie powiesz mi, że ich nie widzisz. I w jednym musi coś urosnąć, naprawdę Nic nie urosło. Wiesz co, Preston? Chyba się pogniewamy. Dobra, to otwórzmy jeszcze 8 tutaj i pójdźmy na normalny world, wam powiem, widzowie, bo tutaj coś widzę, farta chyba nie będziemy mieli. Niestety, rybki może dobre wyłowimy, ale w exclusive jajkach. Dobra, może, Titanic, Titanic albo Gargantuan. Okej, jest to huge pet, dobra, zobaczmy, jaki huge pet. Mamy pierwszego huge peta w dzisiejszym openingu, jest to Huge Aura Dominus. Prezentuje się w sposób następujący, jest dosyć ładny, jest po prostu ładny. Więc jak trafiliśmy tutaj huge peta, teraz udajemy się na normalny świat, bo raczej już drugiego nie trafię. I taka szybka informacja, troszkę jajek otworzyłem właśnie na tym evencie, troszkę no na normalnym worldzie, ale większość jajek będę otwierał na Trading Plazie. Dlaczego? Bo razem z widzami zamierzam tam otworzyć. Mamy paru widzów, jeden ma 100 jajek, drugi nie mam pojęcia ile, jest chyba 3-4 widzów, którzy mają jajka, więc ktoś z nas dzisiaj musi trafić albo Titanica, albo Gargantuana, no po prostu musi ktoś trafić. Więc co, jestem na normalnym worldzie. Pójdźmy sobie na fontannę, dawno nie otwierałem na fontannie. Stańmy sobie dokładnie tutaj i otwórzmy od razu ósemeczkę na start, od razu ósemeczkę. I ogólnie jak zwykle pięknie jajka tutaj się rzuciły w każdym kierunku tutaj świata i niestety nic nie ma. Ale dobra, niestety nie da się. Chciałem szybko otworzyć kolejne, ale niestety wyskoczyła ta animacja i nie mogę od razu dać dalej. No to co? 3, 1, 1, 3, 1, 1, tutaj trafił Roxy Rainbow Titanica. Przy okazji widz otwiera gifta walentynkowego i uwaga, mamy jedno jajko, dobra. Czyżby tutaj powtórka z rozrywki? Znaczy może nie moje, ale Roxka. Uwaga, uwaga, uwaga. Nie no, jest to huge pet, okej, ale mamy kolejnego huge peta, Huge Aura Dominus. Bardzo fajnie. Dwa huge pety na około 50 jajek. Jest git, moim zdaniem jest bardzo dobrze. To co? Kolejna może miejscówka Roxka. I tutaj sobie zaspammy pojedynczo. Zaspammy sobie tutaj pojedynczo 3 jajuszka, 4 jajuszka, 5 jajuszek, 6, 7. Szczęśliwa siódemka. Zobaczmy, czy dla mnie będzie szczęśliwa, czy pechowa. Uwaga. No, chyba niestety pechowa. Rainbow Exclusive poleciał tylko, nic poza tym. Oj, widzowie, widzowie, powiem tak, huge pety lecą, ale nic poza tym. To co, może Kituś da nam farta? Panie Kitusiu, ja tu ostatnio trafiłem cudownego Rainbow Słonika. Oczywiście Titanica. Czy dasz radę powtórzyć to samo w tych jajkach? Uwaga, zróbmy tak, 3, 8, 1. U Kitusia trzeba albo na grubo, albo wcale. Zobaczmy, Kitusiu, Kitusiu, jedno jajuszko, jedno, jedno. Oj, Kituś po ostatnim Rainbow Titanicu nic mi nie chce dać ewidentnie. A po drugie, czemu tu jest, widzowie, te jajko eventowe? Co ono tu robi? Event się już dawno wielkanocny skończył. Ile mi jajek zostało? Zostało sporo. To otwórzmy sobie jeszcze parę na miejscówce Holixa. Ja wierzę, że kiedyś trafię tam Titanica. Holix trafił Shiny Titanica, ja trafię tutaj Rainbow Shiny, żeby go pobić. Ja tutaj muszę przebić Holixa i trafić Rainbow Shiny. Więc co? 3, 3, 3, 1, 3, 3, 3 i pyk 1. 3, 3, 1. Zobaczmy, czy ta taktyka odda. 10 jajuszek naraz, uwaga, uwaga, uwaga. Dobra, wiecie co? Ja ewidentnie mam pecha na normal worldach i eventowych worldach. Chyba musimy się udać na Trading Plaza. Na zakończenie widz mi pisze, żeby 3 jeszcze tutaj otworzyć. Dobra, 3, 1, 1. Ostatnie 5 jajuszek i idziemy na Trading Plaza, bo tutaj chyba nic nam nie poleci ciekawego.
No niestety. Widzu, podpuściłeś mnie, ale nic ciekawego nie wyleciało. Same ekskluzywy, ale są bardzo ładne, to muszę przyznać. Okej, zanim jeszcze pójdę na tą trading, ostatni raz robię tutaj parę jajuszek. 3, 3, 1, 8. Dobra, koniec, koniec, już więcej tutaj nie otwieram. Reszta na trading plazie, bo dużo zostało mi, tak jak obliczyłem. Zobaczmy, czy opłacało się tu otwierać, czy to nie było warte otwieranie. Dobra, mogłem jednak iść na tą trading plazę. Totalnie nic nie poleciało. Nie, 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 teraz to już na pewno idę na trading. No i witam was bardzo cieplutko na trading plazie. Mamy tutaj frienda, czyli użytkownika, którego nie widzieliśmy już prawie 2 miesiące. Dzisiaj wrócił z grubym przytupem, trafił Titanica Forever Packu, a teraz powiedział, że trafia Gargantuana z jajek, więc friend, dawaj, otwieraj ile zechcesz tutaj. Ja na ten przykład otworzę sobie 8-3-1, 8-3-1 taktyka. Dawaj, friendzik, lecimy, lecimy. Jeszcze miał być tu jamnik, tylko nie wiem, czy jest na serwerze, więc let's go. Chyba otwiera ktoś, dobra, uwaga. U mnie niestety nic nie poleciało, dobra, a czy tutaj u frienda coś będzie? Oj, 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 widzowie. Schab też, widzę, 8 otworzył, też nic nie trafił. Uwaga, teraz dopiero chyba są frienda jajka, tak. Uj, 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 widzowie, widzę, że tu jest jakiś peszek, Trading Plaza chyba jeszcze nie naładowała tego Titanica, ale spokojnie, spokojnie. Muszą się rozgrzać te jajuszka. Więc ja to zrobię klasyczną taktykę, czyli otwieranie pojedyncze. Jedna z moich ulubionych taktyk, no powiem wam szczerze, moja ulubiona taktyka. Więc otwieramy szybko, szybko, nie wiem ile, chyba z 15 jajek albo z 10 trafiłem. Patrzcie w ogóle tutaj, jak pięknie wygląda ten Titanic Sea Dragon. Normalnie friend go dzisiaj trafił. Nie no, ładnie się prezentuje, nie ma co gadać, ładny jest. Huge Pet jest ładny, Exclusive jest ładny, no to Titanic też musi być ładny. VIP na razie nie oddaję. Nie wiem, widzowie, czy zmieniać tą miejscówkę. Chyba jeszcze otworzę parę jajuszek. 3, 1, 1, 3 jeszcze sobie otworzę. Dobra, jeżeli tu nic nie poleci, normalnie idę chyba na środek mapy. Zobaczmy, 3, 1, 1, 3. Ej, naprawdę nic mi nie poleciało ciekawego, ale spokojnie, to jeszcze widzowie robią opening. Friend, uwaga, uwaga, uwaga. Czy jest jedno jajko? Ej, ma jedno jajko, friend. I jest to huge pet. Dobra, zobaczmy, zobaczmy, jakiego huge peta tutaj friend trafi. Let's go! Huge Aura Fox. Czyli chyba ten lepszy, o ile się nie mylę. I nie, to jest ten słabszy, okej, czyli ja trafiłem dwa razy do minusa, czyli tego lepszego. Ja myślałem, że ten słabszy. No ale elegancko jest huge pet chociaż, elegancko. Dawajcie teraz na sam środek się udajmy. Pusta Trading Plaza. Oj, dobra, nikogo tu nie ma, to szybko otwieram. Szybko otwieram tu dwa razy po 8, dwa razy po 8, póki nikogo nie ma. No i zobaczmy, czy ta taktyka coś da ciekawego tutaj. Proszę, raz Gargantuan, jeszcze nigdy nie trafiłem. No i wychodzi na to, widzowie, że chyba nigdy nie trafi tego Gargantuana. Przy okazji tutaj friend 3 jajuszka otwiera, uwaga, albo nawet więcej jajuszek wam powiem. Ale póki co, czy coś tutaj rośnie, czy coś tutaj rośnie? Oj, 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 ma takiego samego farta jak ja, czyli pecha. To wszystko przeze mnie, no powiem wam szczerze, to jest wszystko przeze mnie, zawsze ludziom przynoszę pecha. No bo ja po prostu mam tego pecha, mam tego pecha od urodzenia, wam powiem. No to co? Otwieramy 1, 3, 8, 1, robię taktykę. 1, 3 albo nie, 1, 3, 3, 1, 1, 3. Dobra, taka taktyka. Friend też na grubo widzę tutaj wleciał 8 jajuszek, a nawet i 16, okej. Friend na grubo teraz, friend na grubo. Mam nadzieję, że chociaż jedno tutaj urośnie. Uwaga, ja nic nie widzę przez tę animację, ale naprawdę tyle jajek otworzyliśmy i nikomu nic nie poleciało?
Oj, Prestoniku, tak się chyba nie będziemy bawili. Przy okazji patrzcie, jaką mamy fajną publikę. Widzowie na Titanicach tutaj siedzą. Dobra, friend kolejna ósemka, to ja też dokładam od siebie ósemeczkę. Zobaczmy, kto bardziej fartowną ósemkę będzie miał. Uwaga. Czy friendowi? Dobra, friendowi jedno jajko rośnie. Okej, friend coś ma, friend coś ma. I ja mam dwa jajka chyba. Okej, friend ma jedno, ja mam dwa i uwaga, zobaczmy. Dobra, trzy huge pety są. Jeden jest frienda i dwa są moje. Zobaczmy jakie. Dwa huge pety, huge aura foxy. Okej, bardzo fajnie, może być, może być. Czyli w dzisiejszym openingu aktualnie już trafiłem cztery huge pety. Nie narzekam. Będą na pewno na konkurs, przydadzą się. A jajeczka powoli się kończą, wam powiem. Zostało niecałe 50 jajek. Ja nie wiem, co tutaj zrobić, wiecie? Idę sobie tutaj, w te oto miejsce i planuję ósemeczkę po prostu. Po prostu ósemeczka. Nie ma co tutaj dużo gadać. Po prostu ósemeczka. Zobaczmy, już naprawdę Preston, nie pamiętam kiedy, chyba 3 miesiące nie trafiłem Titanica. A o Gargantuanie już nawet nie będę wspominał, bo nawet na to nie liczę. Daj mi tylko Titanica i będę naprawdę bardzo happy. Ale niestety, no jak widzicie, nic nie trafiam, nic nie trafiam. To co, spam pojedynczy? No w końcu musi coś polecieć. Naprawdę w końcu Preston musisz coś dać. Friend tutaj chyba 8 otworzył, o ile się nie mylę. Zobaczmy, czy komuś z nas coś poleci ciekawego. No proszę, no. Dwa Titaniki. Dla mnie jeden, dla Frienda jeden i myślę, że każdy będzie happy, serio. A póki co Preston jedyne co daje to same ekskluzywy dla nas. Oj, Friend. Powiem ci, ten Preston to nas ewidentnie nie lubi. Nie wiem, co robić, widzowie, naprawdę nie wiem. Friend otwiera trójkę, dobra, ja go papuguję po prostu. Otwiera 2 razy po 3, ja tak samo robię. 2 razy po 3, ja papuguję Frienda, o, trzeci raz rzucił, to ja też trzeci raz rzucam. Zobaczmy, czy tutaj taktyka Frienda zadziała. 3 po 3 po prostu, 3 po 3, uwaga, okej, jest jeden huge pet na pewno. Jest jeden huge pet, tylko do kogo on będzie należał? Shiny huge pet, okej, to jest Frienda na pewno. Tak myślałem, shiny huge pet należący do Frienda. No i to jest to, to jest to. Friend jak zwykle na każdym openingu wygrywa ze mną pod względem wartości tutaj huge petów. Żebym go przebił, to ja muszę teraz Titanica trafić, więc uwaga, idę na środek i chyba robię full in po prostu, wiecie? Lecimy full in, albo coś będzie, albo nie będzie. 8, 3, 8, 1. Wszystko, wszystko widzowie, wszystkie już naraz. Albo będzie, albo nie będzie. Ostatnia szansa, Preston, żebyś mi coś tutaj dał ciekawego. Uwaga, sprawdźmy, czy coś jest. Chyba dosłownie nic nie poleciało. Tak, widzowie, dosłownie nic nie dostaliśmy. Zobaczmy jeszcze, czy tutaj coś widzom poleci. Uwaga, uwaga. Okej, komuś coś leci. Dobra, komuś coś leci i czy to będzie Titanic? Proszę. No nie, no jest to kolejny huge pet. Same huge pety dzisiaj, naprawdę. Nawet jednego Titanica nie mamy. Jest to huge pet dla Frienda, elegancko. Friend, no ale powiedzmy sobie szczerze. Dawaj Titanica, dawaj Titanica. Ja nie trafiłem, to ty musisz trafić. Dobra, ósemeczka, szesnastka i zobaczmy, zobaczmy, czy teraz coś Friendowi poleci. Jedno tutaj widzę jest, dobra, jedno ma na pewno. Jedno Friend ma, dwa ma Friend, let's go.
Tylko znowu to są dwa huge pety, co jest nie tak z tymi jajkami, halo? Czemu same huge pety tutaj normalnie lecą? No ładne są te huge pety, nie będę mówił, że nie, ale no chociaż tego jednego Titanica, Preston, no jak nie dla mnie, to dla Frienda byś tutaj dał. Aha, no tak, zapomniałem, Friendowi jest niepotrzebny Titanic, bo on ma najładniejszego Gargantuana, czyli mój wymarzony, czyli Googly Agony. Nie, dobra, ja stąd idę, widzowie, ja stąd idę i zrobię podsumowanie samemu, widzowie, bo troszeczkę mnie coś zaczęło boleć. Podsumowując, widzowie, dzisiaj otworzyłem 200 jajek, trafiłem 4 takie przepiękne huge pety, które macie do wygrania. Żeby je wygrać, pamiętajcie, obowiązkowo łapka w górę, subskrypcja oraz komentarz z waszym nickiem. I na kolejnym odcinku ogłosimy sobie zwycięzców. A propos zwycięzców, na ekranie teraz macie ostatnich. Serdecznie mordeczki wam gratuluję i nagrody poleciały już do waszych mailboxów. No i póki co w dzisiejszym odcinku klasycznie nic nie trafiamy, poza tymi huge petami. Titanica nie mam. Jest to już chyba trzeci miesiąc, w którym nie trafiłem Titanica z exclusive jajek. Myślę, że tak do wakacji będę jeszcze miał pecha i może pod koniec wakacji coś lepszego trafimy. Kto wie, kto wie. Póki co w dzisiejszym odcinku tak naprawdę to na tyle. Dzięki jeszcze raz za oglądanie, no i słyszymy się w kolejnych. Do zobaczyska i papatki, elo elo, puu!